Dziś będzie między innymi o tym, dlaczego wyścig o Grand Prix Turcji może być prawie tak dobry, albo może nawet lepszy niż wyścig zeszłoroczny. Będzie o tym, dlaczego ta szamotanina Alfy wokół zatrudnienia drugiego kierowcy na kolejny sezon troszkę nam obnaża słabość Formuły jeden. No i właśnie o samej Formule jeden, o tym, jak bardzo ta Formuła jeden zorientowana jest na zarabianie pieniędzy. No i właśnie pytanie, czy jest to, czy to odbywa się kosztem kibica. O tym też dzisiaj będzie. Tematów, tematów sporo, nie ma zatem na co czekać. Zaczynamy kolejny ósmy bieg. No i właśnie, dziś będzie przede wszystkim o Grand Prix Turcji, powiemy sobie o Alfie, powiemy sobie o przyszłorocznym kalendarzu, ale też o tym, dlaczego ten przyszłoroczny sezon naprawdę może być kapitalny, bo mamy pierwsze wypowiedzi kierowców i nie tylko w kontekście tych samochodów na przyszły sezon. Pierwsze próby w symulatorach już się oczywiście odbywają, no i Lando Norris ostatnio na ten temat bardzo ciekawie się wypowiedział. Ja jeszcze na początku Wam chciałem tylko przypomnieć, na dole w pierwszym komentarzu, tak się umówmy, będzie link do mojego konta na Twitchu. W czwartek, siódmego października o dziewiętnastej pierwszy stream. Będzie tam, no wiadomo, dużo o Formule jeden, będzie dużo luźnych rozmów także z, oczywiście z Wami. Będzie trochę grania w gry wyścigowe. Mam nadzieję, pojawią się wkrótce jacyś goście. Zobaczymy, czy polubię się z tym Twitchem, czy też nie, ale w każdym razie już teraz Was zapraszam do tego, abyście mój kanał także na Twitchu subskrybowali. No a ja tymczasem lecę z tematami, moi drodzy. Grand Prix Turcji, wyścig zeszłoroczny zapamiętamy bardzo długo, kapitalna wyścigowa mądrość Lewisa Hamiltona wtedy rzeczywiście wyszła na pierwszy plan, stracona szansa Lance'a Strolla, stracona szansa choćby Charlesa Leclerca, dużo dramatów, dużo bardzo ciekawej akcji, no i teraz może być naprawdę wyścig również bardzo ciekawy. Przede wszystkim Mercedes musi zacząć naprawdę przykładać się do, do roboty. Potracone te punkty w ostatnich wyścigowych weekendach. Okej, w Soczi Mercedes wygrał, ale wiemy w jakich okolicznościach. Monza i, i Soczi to miały być, to miały być takie tory, na których Mercedes będzie niemalże dominował. Jeszcze biorąc pod uwagę te problemy Maxa, z, znaczy problemy, no, konieczność startu z końca stawki w, w Soczi. No ale tak naprawdę Mercedes za bardzo temu Red Bullowi jakoś nie, nie odskoczył. Wiemy też, co działo się na, na Monzy, rzecz jasna. Więc to jest rzecz, na którą na pewno będziemy zwracać uwagę w trakcie Grand Prix Turcji. Na co jeszcze trzeba zwrócić uwagę? Ferrari kontra McLaren, bardzo ciekawa walka. Carlos Sainz prawdopodobnie będzie korzystał z nowej jednostki napędowej, więc tak jak Leclerc w Soczi będzie przesunięty na, na koniec. No a w McLarenie z kolei Ricciardo. Wydaje się, że zaczął nam się troszkę odbijać, no nie chcę powiedzieć od dna, bo to już byłaby lekka przesada, ale rzeczywiście wygląda Daniel coraz lepiej. Mnie osobiście bardzo to, bardzo to cieszy. Zwróćcie też uwagę, no właśnie, co będzie się mówiło w Mercedesie wokół ich silnika. Żartowaliśmy sobie w pewnym momencie, zastanawialiśmy się, na ile to przesunięcie Bottasa jest spowodowane przesunięcie oczywiście w Rosji, aby przytrzymać Maxa Verstappena, ale wychodzi na to, że rzeczywiście Mercedes ma spory ból głowy, jeśli chodzi o awaryjność ich silników i niewykluczone, że Lewis Hamilton będzie miał w Turcji też będzie miał nowy silnik i będzie musiał być przesunięty na starcie. Bacznie trzeba to, to obserwować, patrzeć, co się dzieje w Williamsie, patrzeć, co się dzieje w McLarenie z tymi silnikami, no bo naprawdę w, w Mercedesie bardzo głośno tego nie mówią, ale da się wyczuć, że z tymi jednostkami coś jest nie tak. Oni oczywiście wolą zapobiegać niż, niż leczyć, no ale jednak gdzieś tam te problemy ostatnio się pojawiły. Sergio Perez to też jest kierowca, na którego warto w trakcie Grand Prix Turcji zwracać uwagę, bo radzi sobie bardzo, bardzo słabo. Dwa razy na podium w tym sezonie. Ostatni raz na czwartym miejscu był pod koniec czerwca, więc no, wciąż pogubiony jest Sergio Perez. Ja jestem zaskoczony. Spodziewałem się naprawdę, że, że Meksykanin dojdzie do całkiem wysokiego poziomu w Red Bullu i będzie w stanie ten poziom utrzymywać. No bo dojść na jeden wyścig to nie jest problem, ale żeby ten poziom utrzymywać, no byłem przekonany, że do września, no to na pewno, czy tam do października to się wydarzy, no ale jednak nie, więc Sergio, okej, ma już kontrakt oczywiście na przyszły rok, ale gdzieś tam ta jego wartość jako, jako kierowcy obok Maxa Verstappena, <laughs> kolejny kierowca, który ma z tym gigantyczny problem. Zobaczymy, czy w ogóle do końca tego sezonu Sergio te problemy rozwiąże. A już był też taki moment, że wydawało się, że już jest coraz lepiej, że już Sergio ma to coś, no ale jednak, jednak jeszcze na to trzeba trochę, trochę poczekać. No a jeśli chodzi o sam, o sam obiekt w Turcji i dlaczego to ściganie, no właśnie w zeszłym roku mieliśmy oczywiście te problemy z, z nawierzchnią, świeżutka nawierzchnia, Pirelli zaskoczony, że tam ktoś tę nawierzchnię wymienił, ślisko było nawet jak nie padał deszcz, a deszcz jeszcze spadł, więc dodał coś od siebie. No i teraz wykonano pracę na torze w Turcji, aby ten tor troszkę oczyścić. To jest coś takiego, co się robi też w Singapurze rokrocznie przed wyścigiem. To jest po to, aby poprawić przyczepność. Pirelli o tym do końca też, tak wynika z ich wypowiedzi, nie wiedziało i oni na ten rok będą mieli o stopień miększe opony niż w zeszłym roku. No a tor wciąż będzie bardzo dla opon wymagający, więc też może być ciekawie pod tym względem, pod względem zużycia tych, tych gum i, i tego, jak Pirelli sobie z tym, z tym poradzi, a w zasadzie jak poradzą sobie kierowcy, którzy te opony oczywiście muszą w praktyce już doprowadzić do odpowiedniego okna temperaturowego i będą oczywiście też wszyscy bacznie patrzeć w niebo, bo prognozy są takie, że może popadać w weekend z, z Grand Prix Turcji.
Trochę na to czekamy, na opady deszczu, oczywiście nie za mocne, żeby nie było jak na Spa. Teraz zawsze trzeba to dodawać, bo <laughs> na Spa aż nas posłuchano za bardzo z tym, z tym deszczem, co nie jest oczywiście łatwe, żeby te, ta intensywność wstrzeliła się idealnie w, w, w taki przedział, że jest wystarczająco mokro, żeby było ciekawie, ale tak, żeby jednak te samochody mogły po tym deszczu jeździć. To nie jest łatwe, łatwe zadanie, więc naprawdę Grand Prix Turcji to może być kawał ścigania. Może coś po wyścigu właśnie na Twitchu też, coś tak na, na szybko od razu po zakończeniu rywalizacji, może tam się pojawię, zobaczymy, będę dawał znać na moich mediach społecznościowych, więc śledźcie tradycyjnie. Oczywiście serdeczne dzięki dla tych, którzy już się śledzą i są ze mną, bo to naprawdę bardzo motywuje do dalszej pracy. No a teraz parę słów na temat tego, jak sobie tam pracują ludzie w Alfie Romeo odpowiedzialni za zatrudnianie kierowców. <laughs> Czyli oczywiście chodzi między innymi o Freda Vasseura i o sytuację z drugim fotelem na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. Widać, że tam się dzieje sporo. Bo tak, z jednej strony Fred Vasseur mówi, że oni bardzo dziękują Alfie za, za wsparcie, że się świetnie rozwijają, że dotychczas brakowało im kilkudziesięciu milionów euro do tej górnej granicy limitu wydatków, czyli jeśli tam możesz wydać, nie wiem, sto czterdzieści milionów euro na sezon, no to Alfa i tak ma budżet tam powiedzmy stówkę, więc jeszcze mają spory zapas. No ale teraz Fred Vasseur mówi, że hola hola, ten budżet powiększamy, już będziemy na limicie idealnie, więc wszystko gra. Zwiększyliśmy zatrudnienie w ciągu ostatnich lat, generalnie wyglądamy finansowo naprawdę super. No i w takim artykule, który się pojawił właśnie z wypowiedziami Freda Vasseura, Fred bardzo dziękował Alfie Romeo za zaangażowanie. Pytanie oczywiste, czy pojawił się też inny tytularny sponsor w tymże artykule w wypowiedziach Freda? Nie pojawił się. Być może to zostało wycięte, być może Fred rzeczywiście tego nie powiedział. Z drugiej strony prezes Orlenu mówi w W P chyba, że nie tylko Alfa wchodzi w grę, jeśli chodzi o przyszły rok i o, i o sponsoring. Więc tam coś się, tam coś się kotuje ewidentnie w, w temacie, tam trwają jakieś, jakieś negocjacje i, no i pewnie jeszcze one troszkę czasu zajmą, ale bardzo jestem ciekawy, czy, czy Orlen rzeczywiście będzie próbował przejść do innego zespołu ze swoim sponsoringiem. Jaki to może być zespół, w którym Robert rzeczywiście będzie miał szansę na te, na te piątki, bo na tym jednak mu, mu bardzo zależy. Haas trochę nie, choć teoretycznie Haasowi przydałby się ten doświadczony kierowca. Oni ostatnio o tym mówili w Haasie. No ale tam mamy koncern Uralkali, gdzieś te wpływy rosyjskie tam są dosyć <laughs> intensywne i, i nie wiem, czy to jest wymarzone towarzystwo dla, dla akurat takiej, takiej firmy. No a tak jak popatrzeć po innych zespołach, no to sponsor tytularny tak naprawdę nie za bardzo widzę, gdzie mógłby wchodzić ewentualnie, ewentualnie w grę. Williams już jest zajęty swoimi rzeczami, zresztą nie wiem, czy Orlen chciałby wchodzić drugi raz do tej samej rzeki, choć akurat <laughs> Williams teraz naprawdę kapitalnie się, się rozwija.
No sytuacja wygląda ciekawie i dzieje się, w zasadzie jestem przekonany, że ten Orlen zostanie w jakiejś roli w Formule jeden. Gdybym miał obstawiać pieniądze, to bym jednak postawił na to, że będzie wciąż z, z Alfą i to z tym zespołem dalej będzie swoją przyszłość wiązał także Robert. Oczywiście wygląda wszystko na to, że nie w formie kierowcy etatowego. No właśnie, no, jeśli chodzi o tego drugiego kierowcę, no to w Alfie, słuchajcie, miotają się z tym tematem straszliwie. Zhou, czyli ten chiński kierowca, ponoć chce dłuższy kontrakt, na co Alfa nie do końca chce się zgodzić. No z drugiej strony oczywiście ci ludzie, którzy stoją za Zhou, mówią, no hola hola, trzyletni kontrakt może wam nie pasować, ale trzydzieści milionów euro wam nie pasuje, no dajcie spokój, dogadamy się na spokojnie. No i nie jest to wykluczone, że się dogadają. Ja gdybym miał znowu stawiać pieniądze, raczej bym stawiał na, na Zhou yy, cały czas. Chociaż temu wszystkiemu przygląda się niejaki Oscar Piastri, czyli gość, który w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym wygrał Formułę Renault Eurocup, później w dwa tysiące dwudziestym drugim, tfu, w dwa tysiące dwudziestym roku jako debiutant wygrał Formułę trzy, no a w tym roku jest na dobrej drodze, żeby jako debiutant wygrać Formułę, Formułę dwa. No i on o to miejsce, w, i on też teraz, Roger Benoit z Blika napisał, że ten Oscar Piastri jednak jest tam na, na celowniku Alfy. W Automotor Sport też napisali o Piastrim, że jednak też gdzieś tam walczy o ten, o ten fotel. O Robercie nie pisali, gdybyście pytali. No i ja mam wrażenie, że naprawdę okej, ja wiem, że to, to będą oczywistości chyba, ale to jest sytuacja, którą znamy oczywiście od lat, ale jest to sytuacja patologiczna, że mamy gościa, który naprawdę wygląda na to, że jest gigantycznym talentem, bo ktoś bez talentu nie wygrywa jako debiutant rok po roku F trzy i zakładamy, że w F dwa będzie y, triumfował Oscar Piastri. Y, Widać, że to jest ktoś, kogo trzeba jak najszybciej przygarnąć pod swoje skrzydła, zaopiekować się nim dobrze, zapewnić mu dobrą przyszłość w Formule jeden. Jeśli ktoś powie, no ale to nie ma pewności, czy on też w Formule jeden będzie tak dobrze jeździł, okej, ale z drugiej strony, jeśli ktoś ma wybór między Piastrim a Guan Yu Zhou, który z całym szacunkiem, no ale w Formule dwa jeździ bodaj trzeci sezon i, i dopiero teraz walczy tak naprawdę o, o tytuł, ale pewnie i tak tę walkę, walkę przegra, no to co my tu w ogóle porównujemy? No mamy Mika Schumachera w Formule jeden, który ma dużo mniejsze e, osiągnięcia niż Oscar Piastri w tym momencie. Mamy Nikitę Mazepina, mamy Nicolasa Latifiego. Naprawdę to są kierowcy, którzy nie pokazali takiej skali e, talentu, a w Formule jeden wylądowali. E, I jest coś nie tak fundamentalnie i z tym sportem nie da się tego za bardzo zmienić, ale nie powinno być tak, że gość, o którym w zasadzie każdy w padoku powie, no jest to przekot, warto byłoby mu dać szansę, no to gdzieś tam się mówi, no ale spokojnie, no to może to może rezerwowe, no bo wiadomo jak jest, no to jest taki sport, no to jednak też liczą się pieniądze. Kurczę, no może kiedyś dałoby się rzeczywiście to, to zmienić, no, no bo nawet Jakby z czysto ludzkiego oczywiście punktu widzenia szkoda po prostu tego Piastriego, no a z punktu widzenia kibica, kurczę, no chcemy oglądać najlepszych kierowców, a nie kierowców, którzy po prostu za te miejsca zapłacą. I tak było zawsze, zawsze płacili. I zawsze tacy kierowcy w Formule jeden się znajdowali, którzy umiejętnościami od innych trochę odstawali, ale jednak to miejsce znajdowali, ale wolelibyśmy, żeby jakoś to się tak nie rozmywało, jeśli chodzi o, o tę, o tę drogę, no bo jaki to też jest przykład po prostu dla tych, którzy zaczynają na samym dole w motorsport się, się bawić. Trzymam kciuki za Oscara Piastriego naprawdę, żeby, żeby sobie to miejsce w Formule jeden znalazł. No miejsce jest jedno, tak, więc jakby no tutaj Alfa musiałaby podjąć w miarę odważną decyzję. Odważną i nieodważną. Ferrari źle nie wyszło na tym, że zatrudniło Leclerca. Niektórzy pukali się w czoło. No, no gość po Sauberze wchodzi nagle w takie, w takie buty. To, to nie są łatwe buty, to są, to są buty miejscami przyciasne, miejscami wyświechtane i naprawdę ciężko w nich się, się ogarnąć. No ale proszę bardzo, z Russellem tak samo. No, widzimy skalę talentu od razu w zasadzie takiego kierowcy. Lando Norris to samo, a Lando Norris nie wygrywał tak jak robił to Oscar Piastri. Więc czekamy i trzymamy kciuki, żeby, żeby dla nas, dla kibiców też po prostu dobrze, dobrze wyszło. No i właśnie, teraz jeszcze temat zahaczający o rzeczy, które w Formule jeden nie do końca nam się podobają, ale na które też niestety nie mamy za bardzo wpływu. Kalendarz na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. Stefano Domenicali w telewizji Sky troszkę wyszedł przed szereg, powiedział, że no to jeszcze oczywiście nic tam tak na sto procent oficjalnego, ale mogę zdradzić, że wyścigów będzie, będzie dwadzieścia trzy w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim. No i teraz to jest pierwszy delikatny problem, bo już oczywiście pojawiły się głosy. Andreas Seidl z McLarena mówi, kurczę, no zwiększamy tę liczbę wyścigów, no a my też jakoś jako zespół, jako, jako ludzie musimy gdzieś tam zmieścić pomiędzy tę pracę w Formule jeden jakieś tam elementy życia codziennego. Ludzie, którzy jeżdżą z nami na wyścigi, też tego życia trochę chcą, chcą mieć. Tych triple headerów ma być coraz więcej. No i to jest problem. Andreas Seidl mówi, że to, co Stefano Domenicali tam przedstawił, to, to on słyszał, że tam jakieś różnice jeszcze mają być, jeśli chodzi o, o to, gdzie te triple headery, czyli trzy wyścigi z rzędu w każdy weekend będą się odbywały. No ale że generalnie no, trzeba dążyć do tego, żeby jakoś tę sytuację uspokoić i żeby nie doszło do tego, że za moment do tych wyścigów będzie dwadzieścia pięć, a później dwadzieścia siedem. No i jakby trzeba będzie robić dwa zespoły, które będą po prostu się wymieniały, no bo, bo, bo też cały rok po prostu na walizkach żyć się nie da. Problem też jest taki, że ten sezon będzie bardzo skondensowany. Zacznie się w marcu, a skończy w połowie listopada, gdzie ostatnie trzy sezony chyba, wliczając ten, kończył się w, w grudniu. No ale będą Mistrzostwa Świata w Katarze, więc piłkarskie, więc trzeba to wszystko rozegrać do, do listopada. Ciasnota będzie okrutna. Oczywiście dla nas kibiców spoko, no pooglądamy sobie tej formułki dużo, no ale jest to rzeczywiście gdzieś tam bardzo, bardzo już na limicie, jeśli chodzi o liczbę tych wyścigów, przynajmniej moim zdaniem. Jeśli uważacie, że tych wyścigów mogłoby być jeszcze więcej, dajcie też znać w, w komentarzach. No właśnie, i tych wyścigów ma być dwadzieścia trzy i co ciekawe, ma być siedem albo osiem sprintów kwalifikacyjnych. No i to jest sytuacja ciekawa, no bo w tym sezonie mieliśmy sprawdzić, jak te sprinty wypadną. Na razie były dwa z zaplanowanych trzech. I już po dwóch, które, które, które poszły i co do których opinie są bardzo mieszane. Ja na razie jestem bardziej na tak niż na nie, ale to nie jest takie, takie proste w, w ocenie. Wcale nie jestem jakoś przekonany, że, że powinna być jedna trzecia kalendarza z takimi, z takim rozwiązaniem. Na pewno to trzeba jeszcze pozmieniać i, i nie przyznawać zwycięstwa, w, nie przyznawać, nie, nie nazywać zdobywcą pole position tego, który wygra w, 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 w sobotę sprint. Jest dużo do zmiany, ale Formuła jeden nagle mówi, nie no spoko, my już wiemy, jest spoko, wszystkim się podoba, zrobimy siedem osiem sprintów kwalifikacyjnych i będzie git. No i gdzieś tam się to rozmywa z tym, co się czyta od, od kibiców, co słyszy się od, od kierowców. Okej, pierwszy sprint nie był, nie był zły, ale ten drugi na Monzy, no trochę już nudą wiało. No, ten, ten na Silverstone też nie był jakiś uber ciekawy, no ale jednak coś tam się więcej, więcej zadziało. No i zapytacie, skąd taka decyzja Formuły jeden? No i to jest bardzo proste, bo sponsor, który się pojawił jakiś czas temu przy Formule jeden i który wykładać ma zamiar naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo pieniędzy, to jest sponsor powiązany z kryptowalutami, też będzie między innymi właśnie, jest między innymi tam jednym ze sponsorów, którzy wokół tego formatu sprintów się kręcą i chce, żeby ta jego nazwa tej firmy po prostu przy sprintach występowała. Więc są różne naciski <laughs> na, na Formułę jeden, tylko pytanie, czy rzeczywiście jakby kosztem widowiska musimy za wszelką cenę po prostu zarabiać coraz więcej, więcej pieniędzy, tym bardziej właśnie w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy z tymi sprintami, że no jeszcze nie wiemy, dajmy sobie jeszcze chwilę, chwilę czasu. No ale okej, może trzeba im zawierzyć, może to nie jest skok po prostu na, na kasę, tylko rzeczywiście mają jakieś przesłanki ku temu, że to się, to się sprawdzi. No ale to nie jest jedyny taki, no nie chcę powiedzieć skok na kasę, bo to jest, to jest może, może za duże słowo. W każdym razie do kalendarza na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dołącza wyścig o Grand Prix Kataru. Co wy na to? Jestem bardzo ciekawy waszych opinii. No ja byłem, no może nie tyle zaskoczony, bo od jakiegoś czasu już gdzieś tam pojawiały się informacje, że ten Katar może wskoczyć. Chyba nawet o tym mówiłem w, w którymś z, z filmów. No ale ciekawe jest to, że podpisali umowę już na kolejne dziesięć lat. W przyszłym roku nie będzie wyścigu, no bo Mistrzostwa Świata w piłce. No ale oczywiście wszystko rozbija się o pieniądze. Będziemy mieli kolejny wyścig na Bliskim Wschodzie.
Czy to jest najbardziej atrakcyjny, atrakcyjny kierunek dla Formuły jeden z punktu widzenia europejskiego kibica? Oczywiście, że nie. Tych kibiców na Bliskim Wschodzie, no nie oszukujmy się, też nie ma zbyt wielu. I tak naprawdę wszystko jest sfokusowane raczej, znaczy na pewno na kibica europejskiego, kibica amerykańskiego, południowoamerykańskiego również. No a to są po prostu wyścigi, które muszą być w kalendarzu, tak aby w tym kalendarzu znalazły się też wyścigi europejskie, które po prostu takich pieniędzy wykładać nie są w stanie, jak są w stanie wyłożyć Katarczycy, jakie jest w stanie wyłożyć Arabia Saudyjska, Abu Zabi czy, czy Bahrajn. Czy nam się to podoba, czy nie? Niestety tak to będzie wyglądało. Wiele dyscyplin sportu organizuje bardzo dużo rzeczy w tamtym, w tamtym, w, w tamtych, w tamtym rejonie, w tamtym kierunku. No bo po prostu jest to opłacalne i, i chodzi tylko o, o pieniądze. W Katarze ich nie brakuje. Oni tam w ogóle mówią, że słuchajcie, jak na tym torze, na którym teraz będziemy się ścigać, się nie spodoba, możemy coś wybudować, tor od zera. Możemy uliczny też zrobić, wszystko jest do ogarnięcia. No i jak masz takiego partnera w, w rozmowach na temat kalendarza, no to dla Formuły jeden sytuacja idealna. Zarobią kupę kasy, mają spokój na <laughs> ładnych, e, ładnych parę lat. Te wszystkie gdzieś tam e, jakieś pretensje z niektórych stron, że no, no trzeba uważać też na takie kraje, no bo jeśli chodzi o przestrzeganie praw różnych i tak dalej, no to tam jest tak ryzykownie. To oni mówią spokojnie, my nad wszystkim czuwamy, yy, dajemy szansę, yy, trzeba, yy, trzeba poznać też tamten, tamten rejon, ale jesteśmy przekonani, że biznesowo w ogóle będziemy razem dążyć też do tego, żeby właśnie razem z, z Katarem, między innymi Formuła jeden chce dążyć do tego, aby była bardziej zrównoważonym sportem pod względem emisji spalin. No i ostatnio też jeszcze, kończąc ten temat Kataru, pojawił się temat właśnie biopaliw. Formuła jeden do dwa tysiące trzydziestego chce, aby, aby jeździć już na takim naprawdę solidnym biopaliwie, który o sześćdziesiąt pięć procent, jeśli się nie mylę, zmniejszy emisję tych niepożądanych substancji. Okej, jakby wszystko jest lepsze niż silnik elektryczny, więc jeśli jest opcja przejścia na biopaliwa w takim mocnym, mocnym zakresie, bardzo proszę, tylko nie myślmy o, o pełnej elektryfikacji serii. Chociaż to ciekawe, bo jedna z osób, która jest wysoko w, w Renault, jeśli się nie mylę, powiedziała ostatnio, że jest zaskoczona, że w W R C, czyli w rajdowych mistrzostwach świata, teraz się przechodzi na hybrydę, a nie, nie myśli się o tym, żeby już przechodzić na elektryki, że, że nie, no w ogóle trzeba przechodzić na elektryki, to w ogóle innej opcji nie ma dla, dla rajdów. To w ogóle jakby to jest zaskoczony ten, ten gość, że W ogóle ktokolwiek tam jeszcze myśli o hybrydach. Dosyć groźny sygnał ze strony dużego producenta samochodów. Mam nadzieję, że Formule jeden to, znaczy nie, w ciągu najbliższych lat na pewno to Formule jeden nie grozi, pełna elektryfikacja, dlatego właśnie nie obrażajmy się na biopaliwa, tylko trzymajmy za nie kciuki, żeby te silniki po prostu spalinowe były jak naj, najdłużej wspierane hybrydą, ok, ale chodzi o to, żeby, żebyśmy je utrzymali. No i właśnie, co ciekawe, w przyszłym sezonie będzie tej, nie wiem jak to nazwać, biomasy, etanolu po prostu będzie w, w Formule, w, w paliwie w Formule jeden o pięć procent więcej, teraz to będzie chyba dziesięć procent całego, całego paliwa, jeśli się nie mylę. Jak coś namieszałem bardzo, to mnie, to mnie poprawcie, ale chyba nie. Więc z roku na rok są jakieś postępy robione, ale plan jest taki, żeby do tego dwa tysiące trzydziestego, zresztą też formuła do tego momentu chce być chyba w ogóle zrównoważona, jeśli chodzi o to, co oddaje do atmosfery, a jak to niweluje, coś takiego, no to, to są to jakieś małe, bo małe, ale jednak kroki właśnie ku, ku lepszemu i ku bardziej ekologicznemu i ku, mamy nadzieję, dalej tak samo ciekawemu ściganiu, jakie mamy teraz. No i właśnie, na koniec jeszcze o przyszłym sezonie, bo mamy walkę teraz niesamowitą w tym, w tym roku i już pojawiły się takie głosy, że kurczę, no tak nam się to wszystko teraz wyrównało. Tu McLaren, tu Ferrari nagle zaczęło znowu coś znaczyć, tu Red Bull z Mercedesem walczy, no a za chwilę będą nowe samochody i wszystko pójdzie. No i jest to na pewno, może nie rzecz, której należy się obawiać, ale na pewno w przyszłym sezonie ten układ sił nam się trochę zmieni, bo każdy inaczej ten okres na budowę samochodu wyko- wykorzysta. Ale też pojawia się ostatnio dużo głosów, że ściganie w przyszłym roku może być bardzo ciekawe z tego względu, że te samochody będą dużo trudniejsze w prowadzeniu. No i teraz tak, oczywiście będziemy mieli zmienione koła, zmienione aero, wyżej to powietrze ma uciekać, tak żeby nie psuć tego powietrza kierowcy i, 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 w, i samochodowi, który jedzie, jedzie z tyłu. Będą cięższe też te samochody, z siedmiuset pięćdziesięciu dwóch do siedmiuset dziewięćdziesięciu. To jest w ogóle bardzo dużo z tego wzrostu masy to będzie masa kół. To jest tak zwana, poczytałem, nie żebym się znał na, na fizyce, bo się w ogóle, znaczy, no nie, no dobra, no w ogóle się nie znam. <laughs> Masa nieresorowana. No i to jest podobno, to jest jeden z tych problemów, które mogą też sprawić, że, że te samochody będą dużo trudniejsze w prowadzeniu i żeby nie było, że to ja się mądrze i sobie gdzieś wymyśliłem, to Jan Monchaux z Alfy, czyli dyrektor techniczny, tak mówi, więc jak mówi, no to się zna.
Dyrektor techniczny raczej. W sensie, no, zna się, więc mówi o tak może bardziej. Jemu uwierzmy. No i on dodaje, że nawet jeśli zespoły będą bardzo kreatywne, no to ciężko będzie to jakoś zminimalizować, te utrudnienia wynikające z tego, że ta charakterystyka samochodów bardzo się, bardzo się zmieni. Będzie dużo mniejsza dowolność, jeśli chodzi o zawieszenie, więc nie będzie można sobie też tego jakoś bardziej ułożyć pod kierowcę i sprawić, że ten samochód będzie łatwiejszy w, w prowadzeniu. No i to mi się bardzo podoba. Takie wypowiedzi bardzo mi się podobają, bo niektórzy twierdzą, że te współczesne samochody są po prostu zbyt łatwe w prowadzeniu. I takie głosy ostatnio mieliśmy w, w świadku Formuły jeden. Nawet Robert Kubica chyba na ten temat parę razy się, się wypowiadał. No i Lando Norris też powiedział, że to będzie zupełnie coś innego w kontekście prowadzenia. Na pewno nie tak przyjemne będą te samochody, jak te, które mamy w tym roku. Ale mam nadzieję, że każdy ma podobne rozterki. Myślę, że nie ma teraz sensu myśleć, że będzie fantastycznie albo bardzo źle z tymi samochodami. Powiedział też Lando Norris, że jeździł już tym samochodem na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi w symulatorze. No a jeśli chodzi o taki samochód, który się tam buduje i powstaje, to na razie są to rysunki i trochę papieru. <laughs> Więc jeszcze jest wcześnie, jeszcze Lando się oczywiście do tego samochodu nie, nie przymierzy, ale w symulatorze już sobie sprawdza. Fernando Alonso z kolei, typowy Fernando Alonso, mówi spokojnie, nie wydaje mi się, żeby jeśli chodzi o przystosowanie się do tych samochodów była jakaś gigantyczna różnica. Trzeba będzie jednak ciężej pracować niż w każdą poprzednią zimę. Będziemy musieli więcej czasu spędzić w symulatorze razem z zespołem, ale generalnie dramatu zdaniem Fernando być, być nie powinno. No ale właśnie, Alonso mówi o znaczeniu symulatora, o znaczeniu pracy zimą i to też będzie bardzo ciekawe, który z kierowców raz, że będzie w stanie naprawdę w, w, przez tę zimę dawać dużo informacji od siebie, z pokorą pracować w symulatorze, co nie jest pracą łatwą i przyjemną w porównaniu do, do jeżdżenia w weekend wyścigowy. No a po trzecie, który z kierowców będzie w stanie bardzo szybko do tego samochodu się dostosować. Widzimy, ile to trwa w przypadku Pereza, ile to trwa w przypadku Ricciardo. Vettel w Astonie też nie możemy powiedzieć, że, żeby jakoś błyszczał na tle Lance'a Strolla, a tu dostaniemy zupełnie nowe, nowe maszyny i może się okazać, że komuś to kompletnie nie podpasuje i jakiś kierowca gdzieś ze średnio wyższej półki nagle powie, kurczę, no, potrzebuję mnóstwo czasu, żeby, żeby z tym samochodem się objeździć, mówiąc kolokwialnie. Więc powtórzę to po raz cztery tysiące pięćdziesiąty piąty w moich, moich nagraniach. Nie mogę się doczekać przyszłego sezonu. <laughs> Mam nadzieję, że Wy też. Mam też nadzieję, że czekacie na kolejne odcinki, że czekacie na to, co się będzie działo na, na Twitchu. Zapraszam Was jeszcze raz na tego Twitcha, a na moim kanale widzimy się wkrótce. Dobrego weekendu z Grand Prix Turcji Wam życzę. Trzymajcie się. Cześć.